Powiedz, jak już będziesz działał.
Ale drąg.
No kurwa, potężny drąg, nie? Już?
Albo nie, dobra.
<laughs> Witam bardzo serdecznie z tej strony V S, ze mną Krystian Macias, siemanko. Eee! Mam takie pytanko, bo dzisiaj tak naprawdę pomiędzy wami i tobą i twoim przeciwnikiem nie było dymów. Czemu tak szacunek, czy co tutaj wypływa ze swojej strony do przeciwnika?
No ja też, ja nie będę, wiesz, ja nie będę pajacował też, jak ktoś, ktoś w miarę normalnie do mnie podchodzi, to ja nie będę na siłę szukał jakiejś awantury, nie? Jeżeli, jeżeli by na mnie warknął, no to bym ruszył, ale no nie warczał na mnie, to to byłem grzeczny.
Dobra, ja bym chciał przejść do tego, widziałem, że byłeś na jakimś obozie przygotowywawczym.
Jestem cały czas, tylko musiałem się urwać na dwa dni.
Jak idzie?
Zajebiście, jestem zadowolony w chuj.
Robisz wagę?
Nie, my nie mamy wagi w ogóle ustalonej. Tak mi się wydaje. Ale ja już sam dla siebie schudłem siedem kilo, bo po prostu no, jestem bardziej dynamiczny i szybszy i lepiej mi się bije. No i pewnie jeszcze zrzucę z piątkę i będzie miód.
Jeśli, jeśli chodzi o formę, słyszałem, że to będzie K jeden. Jak ty się czujesz w tej formie?
Tak. Najlepiej.
Najlepiej? Nie, nie chciałeś iść w M M A?
Nie mogę, wiesz, ze względu na mój bark, który był dwa razy operowany.
Aha.
Za pierwszym razem była to artroskopia barku zwyczajna taka. Za drugim razem wycinali mi kość z wyrostka kruczego, uzupełniali ubytek w panewce i jeszcze dobili to dwiema śrubami. I trochę mam ograniczony zakres, a jeżeli chodzi o M M A, jiu-jitsu stary, no to grappling odpada, jiu-jitsu też odpada, bo jedna kimura może mi rozjebać cały staw, albo wiesz, jakiś sweep też przez lewą rękę, czy coś tego typu rzeczy mogą mi rozjebać po prostu łapę.
Eee, czyli generalnie jeśli chodzi o pojedynek z Josefem, to ty nie będziesz jakoś specjalnie trzymał go e, przy sobie. Jaki masz plan generalnie na ten pojedynek?
Będę bił, będę kopał.
Coś specjalnego, czy po prostu wjazd?
Nie, no coś specjalnego to pewnie coś tam sobie, nie wiem, potańczę, nie? Ale no to na pewno nie będę, nie będę, wiesz, kurwa, od razu pajacował, tylko jak już wyczuję moment, będzie można robić szaleństwa jakieś, to zrobię, nie?
Analizowałeś styl Josefa Bratana, żeby się przygotować?
Szczerze nie analizowałem, ale widziałem tą walkę, ale nie analizowałem. Tak, tak kurwa momentami widziałem, bo była słaba jak dla mnie, nie? To tak szczerze, bez ofensywy żadnej była po prostu słaba walka.
A jest? No. A co uważasz, że Josef powinien poprawić przed pojedynkiem z tobą? Po obejrzeniu tamtego starcia.
No na pewno stójkę.
<laughs>
Parter też by się przydał, no ale my nie bijemy się w parterze.
No tak. E, słuchaj.
Chociaż ja tam, wiesz, ja tam się nie wypowiadam, bo też jakimś kotem w parterze nie jestem.
No.
No za, za, w ogóle za dużo to w parterze nie umiem. No umiem tam się wydostać z gardy, z półgardy, umiem coś tam przejść, ale, ale no też nie jestem jakimś świrem parterowym i... No, ale wiesz, K jeden, no to ja bardzo lubię. I też dla mnie to jest ciekawsze, jak jest dwóch zawodników, którzy cały czas się leją w stójce, a są takimi lajkami w jiu-jitsu, bo no jednak to tak wyglądała jego pierwsza walka, nie? Oni się tam tarzali, kurwa, i nie wychodzili z jednej pozycji, nie?
Co uważasz, że z twojej strony może być przewagą?
Miłość do kapibar.
<laughs> Właśnie miałem spytać, jaką kapibarą dzisiaj jesteś, kurwa?
Właśnie taką!
<laughs>
To jest moja kapibara!
Ale ma S C. <laughs>
Ale kurwa, jak swaguje, kurwa, wariacik.
E, słuchaj, chciałbym cię spytać, że skoro czujesz się jako taka potężna, wyhaslowana kapibara, e, jeśli chodzi o Josefa Bratana, na jaką kapibarą byłby Josef Bratan?
Już pokazuję.
Kurwa, będziemy mieli cały zbiór kapibar, domyślam się. Tysiąc zdjęć.
Teraz czuję smak wakacji.
E, słuchaj, jeśli chodzi, kurwa, o dzisiejszą konferencję, e, ja też się trochę podśmiewałem, z kim ty chciałbyś mieć szatnię generalnie, bo jakbyś dostał szatnię z Mają Staśką, tam mogłoby dojść do konfliktu poglądów, więc raczej w to nie idźmy, ale z kim chciałbyś mieć szatnię?
Mam z Kubą Nowaczkiewiczem i bardzo się cieszę z tego powodu.
O, no. Zajebiście. A wy razem z Kubą widziałem, że ćwiczycie. Jak uważasz, że idzie Kubie?
Tak. No kocur jest, nie? Fajnie, fajnie się zajawił w te sporty walki, bardzo dobrze się bije, ma psychę. Także kurwa, jest miód. Ogólnie cały Kotwica M M A Team pozdrawiam serdecznie, w Krakowie też trenuję. Jest miód. Bardzo się cieszę, że tam się przeniosłem. O, e, oczywiście na okres do walki, nie? Bo po walce wrócę do Łodzi, ale w Krakowie mi się bardzo podoba, odciąłem się też od melanży, od wszystkiego i jestem sfokusowany tylko na tym, żeby się bić.
Jeśli chodzi o ten obóz, e, przestałeś być na chwilę wariatem, rozumiem, że tam jest full focus na, na M M A. <laughs> Nie na M M A, ale na, przykierowałeś się do walki, nie?
Mhm. No tak.
Nie jesteś już wariatem?
Nie no, jestem wariatem, ale na macie.
<laughs> e, widziałem, że od ostatnio, nie widziałem wcześniej twojego talentu, a widziałem na storce, że była, był koncert na pianinku, kurwa. Nie spodziewałem się tego po tobie, zaskoczyłeś mnie.
Dzięki. No kiedyś coś tam się uczyłem pogrywać i, i tak mi zostało, nie? Coś sobie potrafię pobrzdąkać na klawiszu.
Zajebiście, zazdro. A na midi kiedyś pykałeś?
Na MIDI?
Potem, po pianinku, no.
Nie, nie, w sensie tak raczej nie miałem nigdy zajawki na... Przez chwilę miałem tak, żeby sobie coś potworzyć, na przykład w F L-u, ale, ale to ucichło, nie? Bardziej zostałem przy, kurwa, pisaniu tekstów i nawijaniu.
Słuchaj, jeśli chodzi o następne, następną minutę, wszyscy dookoła będą cię tyrać, jeśli chodzi o muzykę, jeśli chodzi o, <laughs> o pojedynek. Ja chciałem spytać, kiedy nowy Macias? Kiedy nowe W W oprócz ostatnich singli, bo bej Anthem, ja sam osobiście się wczuwam, kurwa. Jestem Bejem, nie ukrywam, w chuj. <laughs>
Stary, ee, w przeciągu kilku tygodni wyjdzie kolejny klip, a w przeciągu chyba dwóch miesięcy jakoś wyjdzie płyta, potem ja ruszę z solowym projektem, potem kolejna płyta White Widow i będzie miód, no.
No wiadomo.
Jestem.
A możemy się spodziewać bejostwa, czy już teraz y, spoważnialiście? Będzie refleksyjnie, czy będzie bejsko w chuj?
Będzie i tak, i tak, no też nie ukrywając, no to żyliśmy tak, no i czasami żyjemy. No ja teraz jestem odcięty trochę od tego trybu życia, na dobre mi to wychodzi, ale no podejrzewam, że po walce też się pobawię, nie? Też trochę.
Dobrze się czujesz podczas przerwy od bycia bejem?
Tak, bardzo dobrze się czuję. Wszystko mi lepiej wychodzi w ogóle, jest cacy.
Zajebiście.
Zajebiście. Słuchaj, ja ci życzę powodzonka, widzimy się pewnie na następnej konfie. Ze mną był Macias z White Widow, pozdrawiam serdecznie każdego miłośnika kapibar. <laughs> Siema.
Trzymajcie.